Cześć. Z tej strony Maciej Wachowski i zapraszam Was serdecznie na dzisiejsze czytanie na śniadanie, a w nim warunki nowego przymierza z Bogiem oraz przemowa Jezusa do ludu. Serdecznie zapraszam. Jezus powiedział do ludu: ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Powiedziałem wam jednak, widzieliście mnie, a przecież nie wierzycie. Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę. Ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby pełnić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, aby nic nie stracił z tego wszystkiego, co mi dał, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Jezus używa tutaj bardzo ciekawego sformułowania. Ja jestem chlebem życia. Następnie stwierdza, że kto do Niego przychodzi, nie będzie łaknął, a kto w Niego wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Osobiście odczytuję to, że powinniśmy patrzeć na to poniekąd przez pryzmat modlitwy, której nauczył nas sam Jezus Chrystus. Mamy tam przecież wzmiankę o chlebie powszednim, aby nam go nigdy nie zabrakło. Ale także z drugiej strony musimy się zastanowić, czym właściwie jest chleb w naszym, naszym życiu. Jest czymś bezwzględnie potrzebnym, jest koniecznym. Jezus przedstawia siebie jako chleb z tej przyczyny, że warunkiem nowego przymierza pomiędzy Bogiem a człowiekiem jest to, że będzie ten warunek konieczny dostać się do Boga przez Jezusa Chrystusa, zaakceptować Jego wiarę w Syna Człowieczego, zaakceptować Jego miłość i Jego przesłanie, które ze sobą niesie. Jest chlebem życia, jest koniecznym, aby żyć. Dlatego obiecuje nam, że wskrzesi nas w dniu ostatecznym. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta interpretacja. Jeżeli macie inne, to z chęcią zachęcam do podzielenia się tym w komentarzach. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam do zostawienia łapki w górę, podzielenia się ze znajomymi, a ja się na ten moment z Wami żegnam i mam nadzieję, że już niebawem się zobaczymy. Cześć.